Najważniejsze suplementy w insulinooporności. Oczywiście, że kwasy omega 3 są wyjątkowo bardzo ważne, ale nie są najważniejsze, ponieważ wszystko to, co robimy, ma ogromne znaczenie. Pamiętajcie o tym, że jeżeli macie insulinooporność, przyjmujecie leki, stosujecie odpowiednią dietę, jesteście aktywni fizycznie, to to, na co jeszcze warto zwrócić uwagę, to przede wszystkim poziom witaminy D3. Zanim zaczniecie suplementować, bo jeżeli mamy niedobór i ktoś suplementuje 2 lub też 3 albo i 4000 jednostek, to rzeczywiście bardzo ciężko ten niedobór będzie trzeba uzupełnić. Ale żebyśmy wiedzieli, na jakim poziomie jest witamina B12 w naszym organizmie, to najpierw trzeba się udać do laboratorium, zbadać i dopiero dobrać odpowiednią dawkę. To, co kolejno pokazały badania naukowe, to osoby, które mają insulinooporność, bardzo często mają zaburzony mikrobiom przewodu pokarmowego, dlatego warto wspierać się właśnie dodatkowo probiotykoterapią i tutaj bardzo polecam zwrócić uwagę na preparaty od firmy Sanprobi. To, co jest kolejno ważne, to oczywiście, że berberyna, która ma udowodnione właściwości zdrowotne w profilaktyce gospodarki węglowodanowo-insulinowej. Natomiast pamiętajcie o tym, że jeżeli suplementujecie, nie suplementujecie, tylko przyjmujecie leki na insulinooporność, to najlepiej, żebyście zapytali się swojego lekarza, jaką powinniście wprowadzić dawkę berberyny z uwagi na to, że ma podobne działanie właśnie do metforminy, natomiast należy zwrócić na to uwagę. To, co jest kolejno bardzo ważne, to oczywiście, że poziom witaminy B12, ale zacznijmy właśnie od tego, jaki mamy poziom w organizmie, a dopiero później wprowadzamy suplementację. Również magnez przyczynia się do właśnie poprawy wrażliwości na działanie komórek na insulinę, także również warto rozważyć suplementację. Może to być na przykład kompleks witamin z grupy B, jeszcze dodatkowo z magnezem. To, co jest jeszcze bardzo ważne, to trzeba pamiętać o tym, że insulinooporność jest jakiegoś rodzaju stanem zapalnym naszego organizmu, dlatego warto tutaj również zwrócić uwagę na witaminę A, a także C i E. Jeszcze dodatkowo warto zwrócić uwagę na suplementację chromem, natomiast nie liczcie na to, że jeżeli zaczniecie przyjmować chrom, to nagle zachcianka i apetyt na coś słodkiego zniknie. Rzeczywiście chrom ma udokumentowane właściwości wspierające działanie insuliny, natomiast niestety, ale nie rozwiązuje tych zachcianek na coś słodkiego.